Siemano kocury! Zaczynamy z nową serią, bo zakupiliśmy pewien pojazd i za chwilę się dowiecie co i jak. To mały krok dla ludzkości, ale wielki krok dla...
Dla motokotów.
Tak jest. Będą ciekawe materiały za pomocą tego wnętrza.
Urządzenia. Urządzenia.
Wnętrza tego urządzenia. Pakujemy. Klasyczek wiezie klasyczka.
Mamy to.
Mamy to u nas. Trzeci komptyl yy, do kolekcji i mamy już teraz kolekcję komptyli.
Dokładnie. Ale opowiedz, co to za wersja w ogóle.
To jest wersja G P. Dodatkowo Travel. Jak macie Golf, jakieś tam różne Bon Jovi, kurna, specjale, to to jest Travel G P.
Specjale i tak dalej.
Oryginalnie jeden sześć, M czterdzieści trzy, dołożone turbo. To, że kupiliśmy to uturbione, to jest przypadek, bo i tak mieliśmy turbić jeden sześć, a żeby nie zbierać tych gratów, nie, nie męczyć się z tym, to,
Dokładnie, nie ko- Dokładnie, nie kombinować, nie spawać kolektora i tak dalej.
to się trafi gotowiec. No i mamy, no. I teraz jest bardzo ważna informacja, bo yy, co dalej? Furka jest kupiona na projekt. Na pewno wnętrze komory silnika będzie użyte w naszym projekcie. Buda raczej nie. Planujemy zrobić coś, co będzie na zasadzie kompota, ale nie będzie kompotem. Ale
To będzie coś, czego w tym kraju jeszcze nie było. W Polsce jeszcze czegoś takiego nie widzieliśmy, a przynajmniej o niczym takim nie wiemy.
tak. Tak.
Więc no, będzie to całkiem fajna zabaweczka, ale na pewno nie w takiej formie, jaką teraz widzicie.
No projekt będzie gruby, na pewno najgrubszy, jaki na naszym kanale się pojawił kiedykolwiek i y, mam nadzieję, że nam, nam to fajnie wyjdzie i wypali i będzie git.
Że wypali i wszystko będzie w porządku.
No i będziemy mogli tym samochod-, tym czymś pojawiać się gdzieś tam na eventach. A o co chodzi konkretnie, to dowiecie się później.
W następnym odcinku, no, spodziewajcie się już czegoś naprawdę większego. No.
Jakiejś wizualizacji naszej tego projektu. Co chcemy tym zrobić.
Dokładnie.
A na razie musimy zdecydować właśnie, którą budę z naszych trzech wybieramy ten projekt, bo musi być najzdrowsza. Eee, więc no, kanał będzie grany.
Dokładnie. Mimo wszystko <laughs> jednak chcemy pokazać wam komory, jak to wygląda wszystko.
Nie wygląda najgorzej. Jest trochę makaronu, ale to jest drobnica od wiatraka tylko.
Dokładnie.
A no i gaz jest, nie? Jest turbogaz.
Jest, jest turbo w gazie.
Więc to w ogóle jest... No.
O, tam jest turbinka. Całe wrażenie, że tutaj jest jakiś makaron, sprawiają te zielone zipy, bo one sobie po prostu nie są nawet poucinane, tylko po prostu tak sterczą.
No tak. No, no bo żeby nie to, to by było nieźle.
No i ten gaz, no nie? Tutaj parownik jest, jakieś sobie przewody i tak dalej, dlatego też gaz jakby troszkę dopełnia to. Pewnie zastanawiacie się, czy będziemy jeździli na gazie. Raczej nie. Raczej nie będziemy skutecznie, uskuteczniać tutaj jazdy na gazie. Z prostej przyczyny, no ta furka nie będzie robiła tylu kilometrów, żeby gaz w ogóle był potrzebny.
No.
Wnętrze jest bardzo schludne, bo jest to w ogóle daily, a przynajmniej było daily.
Kiera jest, człowieku, taka gumowa.
Na kierze się nie będziesz wieszał i nie będziesz za nią ciągał, więc jakby no masz nią kręcić.
Jest od kierowania, nie od wieszania.
Dokładnie.
Short shifter jest, jest wydech jakiś tam większy, uspawany.
Ale jeszcze jest taki temat, że ona siedzi naprawdę nisko i tam są w ogóle chyba amorki z T cztery i jakieś sprężyny betony.
A, no tak. Kawał, kawał.
Kawał rury, kawał rury. No i tak to wygląda, no. Kompocik jak kompocik, no, na glebuni. Więc kurde, stensowcy będą w szoku. Tak się prezentuje furka i projekcik będzie z nią grany.
Projekcik jeden sześć turbo, czas start. Dobra, szybka akcja, panowie i panie.
Ciśnij, no.
Jest tak, pompa pociekła wody, więc ją wymieniamy, mamy z zielonej bębki naszej. Jak się okazało, że wydech jest nieszczelny, więc yy, generalnie jakiekolwiek strojenie nie ma sensu. Sonda lambda będzie źle sczytywać takie tam pierdoły, więc trzeba też przy okazji uszczelnić wydech.
Poszło?
Zobacz, o, to jest kurde szajsowate ostro. O, zawalony jakimś sztynksem.
A gość tam mówi, że ma.
Bo powiedzieli, że niczym nie da się tego zatrzymać i
Dawaj. Nówka pompa. Chodzi.
Dobrze odpalił?
Kurna. Dalej robi.
No tak trzy i pół, cztery i ona już, wiesz, jest słabo. No tak, trzy, trzy i pół, cztery.
Chyba lepiej teraz poszedł.
No teraz troszkę może i lepiej. No, trzy i pół, okolice trzy i pół i on tak właśnie czuć, że słabnie, a jak już się wkręci, no to już idzie, no nie?
Może tak jest, no.
Jak to się zachowuje? No pięć, pięć, od pięciu i pół do sześciu to już słychać jak drrrr, no nie, że już ciężko ma.
Ale mi się wydaje, że to czujnik, bo zobacz, nie jest gorący.
No a te chłodne, chłodne. Też słychać, że bulgocze.
Ale i woda wrze tutaj, no.
Trzeba wywalić termostat, kurna. O, i tak o, i kompot się znalazł magicznym sposobem tu w garażu.
O patrz, płyn ten już niebieski się robi.
Zrobiliśmy test i chyba to je uszczela, bo nie ma termostatu, a wąż ten jest chłodniejszy niż ten, co jest w ogóle mega dziwne.
Znaczy on ma być chłodniejszy, ale chyba nie aż tyle.
No ale on nawet, nie wiem, no się nie grzeje zbyt mocno.
No właśnie o to chodzi, że nie aż tyle.
Yy, znaczy, tu się nie grzeje zbyt mocno, a temperatura na liczniku jest czerwona. Co dalej?
Także
Co dalej? Co dalej?
dalej plan jest taki, że najprawdopodobniej, no ja przynajmniej bym szedł w to, że wymontowywać stąd kit turbo, Ta B M K nas nie interesuje, interesuje nas turbo z niej.
To jest.
Głównie po to ją kupiliśmy, więc no ja bym szedł w to, żeby po prostu całe te turbo wymontować, a jeśli ktoś jest chętny, to może sobie zabrać całą resztę.
A tu w ogóle szyba jest fajnie jeszcze zaklejona ładnie. Panowie i panie, i tak to wygląda, no.
Jeśli macie jakiś pomysł, co może boleć ten silnik, czemu tak się dzieje, że tamten przewód jest chłodny, ten ciepły, termostatu nie ma, nie wiem. Test na uszczelkę pokazał, troszkę się zazielenił, także może być uszczelka, ale, ale nie musi, nie wiemy, o co chodzi.
Nie musi. Nie wiadomo.
Co to jest?
Wyjęliśmy cały set turbo, a przynajmniej staramy się go wyjąć. Jak na razie wyjęliśmy jeszcze to, czyli intercooler. Yy, I zrobiliśmy to właśnie po to, aby przełożyć to do innego silnika, bo stwierdziliśmy, że ten silnik jednak nie będzie przyjmował turbo, bo będzie też inne założenie tego projektu, bo będziemy przerabiać karoserię. I to nie będzie też ta karoseria. Czyli po prostu, wprost mówiąc, króciutko. Turbo ma wylądować w innym silniku, dlatego je wyjęliśmy. Obecnie komora silnika wygląda tak. Ech, tutaj mamy jeszcze deta, którego nie wiem, co z nim zrobimy. Czy będziemy to jakoś próbować rozpinać, czy przełożymy całą y, wiązkę do innego auta. Jeszcze to sprawdzimy, ale na razie plan jest taki, aby to auto było w serii, jeśli chodzi o mechanikę. No, to tyle. Zobaczymy, co dalej. I pyk! Turbo wymontowany, cały kit. Generalnie uważamy, że to jest cały kit, bo nigdy nie mieliśmy do czynienia z turbo, także wydaje mi się, że to jest wszystko.
Także...
No i oczywiście jeszcze det, ale to już widzieliście, że jest wplątany w wiązkę, tam wpięty i w ogóle.
No i...
Także nie udało nam się go jeszcze wyjąć.
No bo mamy dylemat, czy w ogóle wyjmować, czy pod nową wiązkę wsadzać.
Tak, czy będziemy tamtą wiązkę przekładać całą, czy będziemy deta wpinać w nową wiązkę, a tamtą naprawiać? Bo mamy podejrzenie, że det może być jakoś wpięty nieprawidłowo, mogą być jakieś błędy i tak dalej. No i moim zdaniem jakby łatwiej jest wpiąć coś na nowo w dobrą wiązkę, niż rzeźbić w gównie i, i po prostu próbować naprawić jakieś tam błędy.
Dobra, ty, zobaczmy, co tu w ogóle jest. Bo po kolei może, tak. Mamy wydech z końcówką Turbo Works, co to, cokolwiek to, to znaczy.
Nie, to środkowy. To jest środkowy, a tu mamy ko- końcówkę człowieku W M Sport.
Tu, tu jest końcówka, przepraszam. A, no.
Także wiesz, najtańsze gówno.
A to jest też spoko.
Tak. Ja, ja nie wiem, czy to jest od gleby tak się po prostu powginało, czy...
Slim, fit. Nie, chyba tak zrobili po prostu. Bo, nie, bo to jest y, przy belce, żeby w belkę nie waliło, wiesz?
Tak zrobili? No dobra, ale z drugiej strony tutaj też jest takie coś, no nie? I tutaj też zrobili?
Tak.
W sumie te, tutaj też mogli to zrobić, no nie?
No to... Nie wiem, no nie, tu nie wygląda zbyt dobrze. Tam całkiem, całkiem.
No to jest tak powginane, widać, że jakoś tak yy, młotkiem. No i kolejna sprawa jest taka.
No i...
No.
Że z racji tego, że auto jest na dość mocnej glebie, no to ten wydech tutaj na łączniku elastycznym się troszkę przetarł.
Cały wydech jest do poprawy, no.
No jest do poprawy, tym bardziej, że właśnie ten bandaż też niezbyt dobrze się trzyma.
Bo, bo on w ogóle zwisał zbyt mocno, jakby względem podłogi był za nisko ten wydech. Trzeba tutaj skrócić, o tyle właśnie, co przedłużyli, nie?
Ale zobacz, bo... No a zobacz właśnie.
Bo tu widać, że jest tyle przedłużone. To skrócimy i będzie akurat.
No. No i ten kolektor też jest do ogarnięcia, do owinięcia ponownego, co nie? Sam w sobie wygląda całkiem spoko, nie zauważyłem tutaj przedmuchów żadnych.
No, tylko tutaj jest tak przedmuch, przy turbince już.
Tak, to generalnie jest taki temat, że to było tak zrobione, że te turbo nie było nawet dobrze przykręcone.
Czekaj, czekaj. No dawaj. O, tak właśnie było.
Wirnik nie ma luzów, kręci się całkiem w porządku.
Czego to turbo w ogóle było?
Z diesla, to jest T D zero cztery niby.
dwa i pół diesla B M W, nie? No i co?
Tak, tak. Intercooler.
Valeo. Bo to...
Valeo, tak, to jest z Renault Master bodajże?
No może i tak, no. I tu też gumy ładne, Turbo Works też jest tuning pro.
Coś takiego. Dokładnie.
Tak samo stożek elegancki jest też. I tu jest czujnik jakiejś temperatury chyba.
Tak.
Płynu. I tu jest...
Wastegate?
Nie, to nie Westgate chyba.
Wastegate, blow off, w sumie nie wiem. Ej, właśnie, bo jakby wiecie, my to robimy tak trochę na pałę.
Cokolwiek to jest.
W sensie nie znamy się na tym jakoś profesjonalnie, nie ogarniamy tego setupu turbo.
No, my się w ogóle nie znamy, gościu.
Tak, i dlatego kupili, i dlatego też kupiliśmy gotowca, żeby się po prostu na tym nauczyć.
No.
Więc wiecie, jakby bądźcie dla nas łagodni w komentarzach i chętnie jakby przeczytamy jakieś rady od was, od tych, którzy ogarniają tematy turbo. No bo my się uczymy i tak naprawdę przez ten projekt będziemy także się wspomagać innymi firmami i innymi ludźmi, więc nie miejcie do nas żalu, że czegoś nie będziemy potrafili. Tak to wygląda. W sumie tyle jakby z tego setupu. Brakuje nam jeszcze wtrysków, bo jak widzieliście na poprzednich ujęciach auto przerywa i nie dało się za bardzo go wystroić, a stroiliśmy na gazie, a potrzebujemy na benzynie, a na benzynie totalnie nie jechało. Także większe wtryski. Saba dwa cztery turbo, coś takiego nam mówili.
No jakby ktoś miał pomysł, to nie daje znać w komentarzach.
Dokładnie, ale szukamy wtrysków pod dwieście trzydzieści koni, coś takiego. No i co ważne jest do czterocylindrówki. Także piszcie w komentarzach i zgadujcie, co tam kombinujemy w tym projekcie, co jest naszym celem i co chcemy osiągnąć z tym kitem turbo. No i tyle tak naprawdę. Prosta piłka, wbijacie Facebook, Instagram, grupka Motokoty i Stunty, lajkujecie, komentujecie i subujecie ten kanał z dzwoneczkiem. I tyle. Dzięki za oglądanie, obserwujcie, wyczekujcie kolejnego odcinka. Pozdro, elo!